Odkryłem sekret! Ludzie lubią oglądać to, co ich wkurza!
Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in your photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.
Tak, dzisiaj będzie o rzeczach, które mnie wkurzają, a właściwie o jednej rzeczy, bo to będzie cały cykl taki, wiecie. Jak nie będę miał pomysłu na vloga, to będę po prostu dawał rzeczy, które mnie wkurzają. I super. I dzisiaj chciałem porozmawiać o sklepach. Tak, ja wiem, wszyscy lubią sklepy, ale są rzeczy, które w sklepach po prostu wkurwiają. Przykładowa sytuacja. Wchodzimy do sklepu i pierwsze, po co chcemy iść, to pieczywo. Znaczy w sumie jedyne, po co chcemy iść. A gdzie jest pieczywo? Jest na samym końcu. Dlaczego? Bo ty, zwykły człowieku, masz przejść przez cały jebany sklep po to, żebyś zauważył 1000 rzeczy, które chcesz kupić. I wtedy je kupujesz. Ja czaję, wy wszystko wiecie, tak? Bo to jest chwyt marketingowy i wszyscy o nim wiedzą. Jasne. Ale mimo wszystko jest to strasznie denerwujące, prawda? Prawda. Kolejną oczywistą rzeczą, która mnie wkurza w sklepach, jest to, że po prostu idziemy sobie, idziemy, patrzymy, wow! 3 w cenie jednego, wow! Tylko że ta cena jest jak za 3.
Jest jak za trzy.
No właśnie, to jest takie, to są chwyty marketingowe, wszystko to są chwyty marketingowe, ta jasne. I patrzysz i bierzesz sobie taką puszeczkę, która kosztuje niby na przecenie 6,50, ale tylko jeśli kupisz 3 sztuki będzie tyle kosztowała, bo naprawdę będzie kosztowała dychę. I co? I musisz kupić 3 sztuki, żeby kosztowała 6 coś, nie? Gdzie puszka kosztuje normalnie jedna złoty 60 w innym sklepie. Kolejną rzeczą, która niewątpliwie mnie denerwuje, jest to, że gdy idę sobie z tą moją puszeczką, weźmy przykładowo puszeczkę, idę z tą moją puszeczką do kasy. Oczywiście pomijam to, że zazwyczaj kolejka jest taka i zawsze przed tobą będzie stała starsza babcia. I ona tak sobie rozmawia z panią kasjerką. Ty już czekasz, czekasz cały dzień, a ona ostatnia przed tobą musi sobie porozmawiać. A wie pani, a te pończochy to są tak na przecenie? Czy nie na przecenie? No ale przy pani, przy pani. I tak przez dobre 5 minut. Nie, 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 nie mogę kupić sobie tej mojej puszeczki małej, ładnej za 2 złote, przykładowo. Nie, nie, nie. Ona musi sobie porozmawiać i jeszcze, no a wie pani, kupiłam sobie żwirek dla kota, no i co teraz? On będzie działał na pewno? Bo jak nie będzie, no to nie wiem, czy kupować. Tak, tak, będzie działał, jasne, tylko musi pani kupić 3 w cenie jednego. A, widzi pani, dobra, wracam się. I wraca, no, ba.
Dobra, nieważne. Dochodzisz w końcu do tej kasy. Jesteś mega uradowany. I zaczynasz liczyć sobie tak w rączce pieniążki. Raz, jeden pieniążek, drugi pieniążek, trzeci pieniążek, szósty pieniążek. A pani, widać, że bardzo inteligentna. Przepraszam, a nie chciałby pan może kupić koszuli? Bo jest jedna w cenie dwóch. A ja takie... Jedna w cenie dwóch? Jedna w cenie dwóch? No kurwa, no nie! No nie! No nie. Pewnie, że chcę kupić, pewnie, że chcę kupić, jasne! Jasne, widzi pani, tu mam 2 złote. O nie, jednak mnie nie stać, o kurde. Po co ja brałem tylko 2 złote na puszkę, jak przecież no nie pomyślałem, że może być promocja, no kurde, no nie. No i koszuli już nie będę miał, nie? No czejcie, nie muszę w koszulkach występować. No i pani nie widzi oczywiście, że ja sobie liczę te pieniążki, te żółte, żółte groszaki, piękne żółte groszaki. Nie liczę ich, tylko, no wie pan, no bo 21 zł ta koszula kosztuje tylko. Aha. Ja tu ledwo sobie zbieram na te moje kochane te puszki, ale nie. Nie. Koszula. Albo są jeszcze takie luje babci, które przechodziły z klasy do klasy chyba tylko dlatego, że ktoś płacił za ich edukację.
Edukację.
I oczywiście po tym, jak już zadadzą to pytanie, czy nie chce, aby na pewno tej koszuli, pojawia się pytanie kolejne. Czy płaci pan kartą, czy też gotówką? A ja sobie liczę te moje drobne, liczę je, liczę i co? I teraz, czy ja chcę płacić kartą, czy gotówką? No nie wiem, kurwa, jak trzymam monety, to chyba chcę kartą zapłacić. Po prostu niektóre takie luje babci, bo tego inaczej określić nie można, to chyba nie ogarniają w ogóle, co się dzieje. Ja wiem, że one mają niby taki obowiązek się zapytać, no ale mogą czasami człowiekowi odpuścić, nie? No i potem już płacę, jest wszystko ładnie, już pani się nic nie pyta, a nie, czekaj, jest jeszcze jedno pytanie. Ja stoję z tą moją puszką, a pan, a chce pan może siateczkę za 5 groszy? A ja z tą puszką tak stoję, tak trzymam ją i takie, no, ostatnio łapy w ogóle nie ćwiczyłem, no to, no nie wiem, mam dom za 50 metrów, no chyba nie doniosę. Nie, no nie, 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 jednak bez siateczki pójdę, jednak bez siateczki. Ja się pytam, po co? Po co ta kobieta, no jak widzi, że to jest puszka, małe coś, no to po co chce siatkę? Ja czaję, jak mam jakieś dwie butelki i trzy paczki chipsów i próbuję je wziąć, no to pani może, czy chce pan może siateczkę do tego, nie? Albo jak sam poproszę o siateczkę, ale nie w momencie, kiedy po prostu chcę Puszkę, jedną małą puszkę, którą mogę równie dobrze do kieszeni schować. Jasne, gdybym potrzebował tej siateczki do tej puszki, no to mógłbym poprosić o tą siateczkę albo po prostu na ladę położyć i tak dalej. Ale nie, ja po prostu sobie idę, biorę tą puszkę, a ona jeszcze tak, no czy na pewno nie. No nie, nie chcę. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcineczku. Ten odcinek był jakiś taki krótki, bo mi się zachciało po prostu wypowiedzieć na taki krótki temat. No więc mam nadzieję, że ten odcineczek wam się podobał. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, oczywiście piszcie w komentarzach na dole, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, możecie wejść na Twittera, tam piszę jakieś tweety czasami. Ostatnio się spinałem o to, że asasyn nie przyjdzie, bo jest 11. No, jeszcze mam Instagrama, jak ktoś chce jakieś fotki zobaczyć, no i fanpage'a na Facebooku, jak ktoś chce być na bieżąco, więc serdecznie zapraszam tam na dół do opisu, tam macie wszystko ładnie, pięknie. No i do zobaczenia, cześć!